Kochani, widzimy się dzisiaj w sali, znaczy to prawda, widzimy się w samochodzie, ale dzisiaj są zawody i właśnie na nie jedziemy. Co prawda mega się spieszyłyśmy, ale jest informacja, że konkursy są opóźnione o godzinę, bo w nocy była mega burza, jest mega mokro i podejrzewamy, że muszą odpompować wodę z placu. Ale no dobra, zjemy sobie kanapeczkę, wypijemy sobie soczek. Teraz nasza szanowna pani trener gdzieś tam otankuje auto. Czekajcie, nie widać jej. O, jest. Widzicie? Oto i ona. Wywieły jej tak włosy i w ogóle jest taka jak na wakacjach. <laughs> Co masz taką minę?
Zobaczyłam cię.
Okej, wyjaśniam was. Jeżeli Marta mówi, że mnie nie lubi, to znaczy, że bardzo mnie lubi i chce mi powiedzieć coś miłego.
To z miłości.
Dokładnie.
O, poczekaj, zrób serduszko. A ja... Jest?
I tu moja ręka się wydaje taka wielka. Dobra, sędziowa, ty też możesz ze mną.
Jestem taka malutka.
No jak? No dawaj. Moje paznokcie, zobaczcie. No, dobra.
Co ty robisz tą ręką?
Patrzcie, patrzcie, kto tam idzie.
O, idzie pani trener.
Idzie. Zobaczymy, co się wydarzy. Czy zapłaci za paliwo? Czy udaje się podać dobry numer stanowiska? Czy karta jej przejdzie? O tym dowiecie się w kolejnym odcinku. Co za złodziejka do mojej przyczepy przychodzi i kradnie mi sprzęt?
Nazywasz się Julka Sulipańska Team?
Nazywam się, ale startuję aktualnie. Ej, wiecie co? Nasze zawody są przeniesione podobno na halę. Tak, daję. A czemu akurat białego koszulka? Czemu? Czemu? Pokaż, pokaż nosa wszystkim. Zobaczcie.
Pokaż do kamery.
Babi. Dobra, nie dotykam przecież. Dobra, kasztaniaro, już. Dobra. Aha, tak da, ale ty jeszcze nie jadłaś od jakichś, nie wiem, 6 godzin, 7. No dobra. Marta, widać, co ona zrobiła z tymi koreczkami?
Tak.
Są całe, ale są całe w... Powiedz, ciocia, daj kawałeczek. <laughs> Daj kawałeczek drożdżóweczki. A, no to daj jej. Już myślałam, że ją robisz w bambuko. W konia ją robisz? <laughs>
Nie konie i dopiero ostatnio się wypowiedziała?
Jak twoje samopoczucie przed startem?
Nie, weź.
<laughs>
Pani Oliwio, jakiś komentarz przed parkurem?
Będzie dobrze, zobaczycie.
Pani Oliwio, co pani robi?
Meszyk! Kochani, my już jesteśmy po startach.
A skąd ten meszyk?
Meszyk jest od polskiego żłobu. O takie rzeczy się nie pyta, to jest oczywiste. I zobaczcie, to jest meszyk appetizer, który można zalewać również zimną wodą, więc w okresie letnim jest jak znalazł. Ladyczka się spisała, to dostanie. I podzielimy się z jej narzeczonym troszeczkę. No słuchajcie, kochani, niestety chłodzimy sobie nogę, bo chciałam wetrzeć Lady taką wcierką na obrzęki limfatyczne i odkryłam, że jej lewe przednie ścięgno jest opuchnięte. No, mega się zestresowałam, ale na szczęście nogę widział wet i ani ją nie boli, ani nie kuleje. I na razie kazał schłodzi, więc zobaczymy co dalej. Ej, masz drugi podbród? Zrób tak. Teraz ty, zrób tak.
Nie, bo ja mam tak na co dzień.
Marta.
Marta.
Zrób tak. No zrób tak.
Czy ty robisz jakieś serię podbródów?
Nie. No zrób. Ale nie mają w ogóle do siebie dystansu. Mamy TikToka nowego. Hej, ślicznotko, masz może ochotę na mrówki? Mrówki?
Dawaj to demonstruj.
Mrówki?
Halo! Ziomeczku.
Wilczur, nie kop matki.
Teraz buziaczki dajemy cioci.
Buziaczki, no dawaj, tutorial zrób, no.
O, weź.
Halo, tu.
Buziaczki.
Tu, nie. Tu.
Czemu tamtą nogę też ma... Jak można sobie zedrzeć pęcinę?
Dawaj.
Zedrzeć pęciny?
Dawaj.
Czy ty go będziesz podnosiła?
Niesportowe ma te szczoty. Daj nogę mamie, daj mamie nogę. Jakie on ma ząbki malu...
Nie. Teraz trzymaj.
Mrówkę.
Teraz daj mu kawałek, daj mu.
Mrówka.
<laughs> Dobra. Kawałek. Hej, ślicznotko, masz może ochotę na
Trzymaj.
Mrówki.
mrówki?
Co będzie z tymi mrówkami?
Tak jak zawsze, pod kamieniem żyje.
Ty stawiasz mu tam rozszerz.
Szczur. Wilczur, przedstaw się swoim fanom.
Mrówka.
Dzień dobry. O, kochani, zasubskrybujcie mój kanał i skomentujcie. A, okej. Wilczur jest młodym, niewychowanym ogierem, dzikim, niebezpiecznym, nieprzewidywalnym i jest to koń do sportu. Jakbyście nie wiedzieli,
To jest Właśnie się z nim przeciągamy.
to jest nowy koń pani trener i przyjechaliśmy do niego w odwiedziny, ponieważ... Dobrze się bawisz? Daj komentarz do swojego dzisiejszego przyjazdu.
No nie wiem. Ja nie mam komentarza.
Jeszcze nie wciągam.
No przecież byłaś zadowolona.
No byłam zadowolona, ale to...
Nie puszczę.
A ja znalazłam sobie takiego kwiatka.
Co ludzie robią na łonie natury? Po co ludzie chodzą na spacery?
Co to mamy robić? Musimy stać jak
Boże, zobaczcie, gdzie ona nas wyciągnęła.
Błoto!
Tu są komary, błoto, wilczur.
Masz bezę.
Bza. Bza.
Psa.
Zjedz psa.
Ale ładne ujęcie. Wow.
Wow. O. Bzaszka na łonie natury. Kiedy pani trener powie, że chce wyciągnąć kłodę, żeby przez nią skoczyć. Dawaj, wilczur! Wilczur! Jakbyście kochani nie wiedzieli, to wilczur to jest przyszły WKK-wista, więc teraz sprawdzimy jego możliwości crossowe.
Tak, dokładnie.
Hop! No a... No nie wyglądało to jak WKK-wista. Hop! Galopem! Hop! Okiem. No. To się kameruje. Weź go na lążownik, zaufaj mu. Dobra, kochani, robimy pranka na sędziówie, że ją zostawiamy. No i wiecie co, no nie wiem, jak sytuacja jeszcze z tą nogą Lady będzie jutro. Ja jakoś bardzo nie liczę na to, że to się zmieni jakoś.
Co za biedne dziecko, zobacz, zabierzmy je.
Przejedź ją!
Dziecko, chcesz czegoś? Potrzebujesz? Uwaga, Jula zgodziła się na Makłowicza. Raz.
A gdzie jest Makłowicz? No to wyszukuj.
W twoim sercu. No, czekam, bo będę musiała zrobić cięcie.
Tylko weź to na fajną jakąś głośność. Na głośność fajną.
O, Jula się nawet przygotowuje do rzucania włosami. Zobaczcie na jej minę biedną. Będzie ze mną mama, to tak. A jak nie, to trochę klaksa. A twoja mama mówiła wczoraj właśnie, że skoro ty i tak musisz ogarnąć wieczorem kobyłę, to pewnie mamy cię zostawić od razu w Adas. Kochani, idziemy oglądać parkour, dlatego że Lady'czka miała z rana zrobione szybkie USG i jej ścięgno jest całe. Więc dostałyśmy pozwolenie na start i idziemy z sędziową, a tam...
A ja mam super stylówę, bo ktoś mi zabrał frak.
Tak, zostawiłam frak, o Jezus, zostawiłam frak w domu u pani trener, więc musiałam szybko pożyczyć. Ale nieważne, dzisiaj się nie liczy nic, tylko to, że Lady ma ścięgno. Znaczy, dobra, ścięgno miałaby zawsze. To, że ma je w całości. Jakby co, nie jadę 2 razy 90, bo jestem taka, o Jezu, że nie będę się bawić na 70, bo bardzo lubię się tak bawić, tylko po prostu nie zdążyłam przez to USG.
O nie.
Nie, ja tamten już zapamiętałam. No ale ładne chmurki. My już jesteśmy po starcie. Udało nam się wystartować 2 razy 90 i w sumie to jestem zadowolona, bo to były nasze pierwsze zawody na dworze. Ja byłam totalnie zestresowana przez tą sytuację ze ścięgnem, więc mega się cieszę, że się udało.
My już oglądamy, w oknie jesteśmy. Marta, jak oceniasz zapiekaneczkę?
10 na 10.
Zobaczcie, jaki Marta ma widoczek. Komentuję wszystkich, bo ona się zna najlepiej, bo ma największe doświadczenie w startach.
Tak, jestem najlepszym skoczkiem tutaj.
A ty jak oceniasz swoją zapiekaneczkę?
Ja bym zrobił lepszą, ale jest dobra.
To zaproś dziewczyn na pizzę do nas.
No, ja zawsze zapraszam.
Słyszałyście? Słyszałyście? Zapiszcie sobie w kalendarzach. <laughs> Cięciowa, pokaż wszystkim, co kupiłaś.
Ja...
Cięciowa dostała bon, ponieważ wygrała konkurs, kochani, więc poszła na shopping.
Tak. Dlatego dołożyłam się do Ice Blue.
Ej, szukałam jej, wzięłaś ostatnią.
Nie, były dwie. Tak? No.
No dobra, to nic, mam jeszcze, ale akurat właśnie tej szukałam.
Nie, no to były dwie, to no, jak to się nazywa?
No.
No, no dokładnie.
No, wcierka chłodząca.
Kupiłam skarpetki w flamingi i zarąbistą szczotkę z firmy nieznanej.
Tak. Tak. Bardzo fajnej.
Tak, bardzo fajnej.
Super.
Jest szara, jest świetna, a mój koń jest zarąbisty.
W takim razie
Teraz ty.
Sobie.
musisz Ja kupiłam szczotę dla
Zrobić.
Piękna.
Ewercia i skarpeteczki Top Horse i Top Rider.
No przepięknie. <laughs> Wszystko jasne.
Marta przed chwilą.
Top horse, top rider. Ja też oczywiście nie mogłam wyjść, żebym sobie coś nie kupiła.
Nagrać się?
<laughs> Ale nie, to...
Nie no, zrób normalny unboxing.
No.
Już?
No, tylko głośno.
Już?
Tak, tak, nagrywa się, kameruje się.
Nagrywa się? Nagrywa się? Kameruje się? Ja kupiłam, słuchajcie, kochani, taką piękną szczoteczkę, taką mięciutką, taką do pysia. Kupiłam uwiąz, ponieważ nie mam ładnego uwiązu i jest taki ładny lawendowy i kupiłam skarpetki, zobaczcie, różowo-szare, mój ulubiony zestaw kolorystyczny. <laughs> Matthew, kierowca na posterunku. Dobrze, Matthew, jeszcze w dół. Jeszcze troszkę w dół. Dobrze ci idzie, jeszcze trochę.
Dostaniesz w łeb.
Uwaga, konie sportowe. Marta, łap się. Szycha, czujesz się jak na jachcie? Jacht na akwenie.
Czuję się lepiej.
Co tam? Już się załadowałaś, tak? Rejtyczka miała się załadować jako druga, ale ona po prostu tak jak ona lubi sama zadecydować o swoim życiu i po prostu się wypchnęła do przyczepy. <laughs> Tak. Tam jeszcze Bizio czeka, tylko czekam, aż Mati przyniesie rolkę, żeby go można było od razu zamknąć. Jest kierowca.
Czekajcie, zobaczę, czy to w ogóle się nałoży takie rzeczy.
Zobaczcie, to się nazywa człowiek do zadań specjalnych. Już idzie do ciebie, już idzie twój narzeczony. Wiesz? Zobacz, on już tam będzie wchodził do ciebie, tak. Tak. Idzie.
Co to za dupeczka?
Idzie, idzie. Dupeczka.
Tak.
Tak!
O nie, czemu będziesz wrzucała na YouTube przemoc?
Tylko pod kontrolą. Zamykamy dupeczki.
A chcesz ładnie.
Jaki jesteś?
Głodny.
Głodny jesteś?
Ojeczku.
Kochani, my już wróciliśmy sobie do domku. Nie nagrałam komentarza na temat mojego przejazdu bezpośrednio po nim, bo nie było wolnej ręki.
Bo nie było wolnej ręki. No.
No w sumie to prawda. Nie było wolnej.
Albo już myślałem o windzie, nagrywaniu windowym.
Nie, w windzie też nie było wolnej ręki, więc odzywam się po prostu do Was z domu. Ladiczka już jest odstawiona do domku, zlałam jej nóżkę, zaglinkowałam, dostała obiadek z siemieniem, więc mam nadzieję, że jest szczęśliwa i odpoczywa. A jeżeli chodzi o historię z naszą nogą, to tak jak Wam wspominałam, rano zrobiliśmy USG, okazało się, że noga jest czysta, nic się tam nie wydarzyło, nic się tam nie dzieje, ścięgno też jest całe i że to jest prawdopodobnie jakiś taki obrzęk limfatyczno-zastojowy, coś takiego. I co do moich przejazdów, to w sumie jestem zadowolona, bo to były nasze pierwsze zawody na dworze i bałam się, że w ogóle mi odpali i nie będzie totalnie kontroli. Też po poprzednim dniu wiedziałam, że ma dużo siły, dużo pary, trochę mnie wyciągała, więc bałam się trochę tego wyjścia na dwór. Ale no szczerze jestem tak naprawdę zadowolona w ogóle z tego, że pojechałyśmy, bo bałam się, że przez tą nogę to w ogóle nigdzie nie pojedziemy i nic nie wystartujemy. A co do samych przejazdów, to przy pierwszym przejeździe jechałam bardzo wolno, dlatego że ona mnie mega ciągnęła, mega wisiała mi z przodu i ja troszeczkę bałam się dodać. Wiem, że to jest niezależne i jeżeli bym dodała i przytrzymała z przodu, to byłoby w sam raz, tylko że ja nie mam tyle siły, ja nie potrafię, jak ona idzie mocniej, jeszcze mocniej ją przytrzymać, więc to tutaj troszeczkę moja wina, bo ja po prostu się bałam trochę dodać i jechałam taka rozwleczona. Tym bardziej, że byłam świeżo po tej całej sytuacji z tym ścięgnem, jeszcze wsiadałam do tego konia i się zastanawiałam, czy dobrze robię, więc byłam naprawdę mega zestresowana. Cała się trzęsłam w ogóle, jak wjechałam na ten parkour, więc jechałam trochę tak chaotycznie, nie wiedziałam za bardzo, co się tam dzieje, ale no myślę, że poszło nam spoko. No więc ja już się będę z Wami żegnać. My z Matim będziemy sobie teraz czekać na jedzonko. Idę się przytulać z moimi pieskami. Ladiczka jest zaopiekowana, jutro pójdę z nią na jakiś spacerek, później lonża, zobaczymy, jak ta noga się tam będzie wchłaniać, co tam dalej się będzie działo i powolutku sobie będziemy wracać, tak wiecie, do takiego naszego normalnego trybu. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie wpadać na mojego Instagrama i na mojego TikToka. W ogóle dzisiaj na zawodach bardzo miło, bo dwie osoby oznaczyły mnie, jak jechałam parkour z Instagrama, więc bardzo jest to dla mnie miłe, <laughs> że ktoś już mnie poznaje i ktoś wie, że to ja jadę. Znaczy w sumie to trochę stresujące, ale bardzo dziękuję dziewczynom za oznaczenie i widzimy się w kolejnym filmiku.